Cholera, same guary. Mam nadzieję, że to nie są już dzikie. Nie, to nie są, widocznie uciekły jakiemuś kupcowi. Kauguti w oddali. Kwama. Ogar. Netchy. Tam kolejny ogar w oddali. Kurczę, to się aż roi od tych potworów. Z tego co pamiętam, niedaleko naszej strażnicy w Legionie, gdzieś w Gnisis, czy w samej okolicy Gnisis i Altvelothi, można spotkać ebonowy ekwipunek. Myślę, że w przyszłości to sprawdzimy. Teraz skupimy się na poszukiwaniu naszej kolonii górniczej w kalderze. Póki co jesteśmy na dobrym torze. Wróciliśmy na tereny kaldery z Gorzkiego Wybrzeża. To chyba kolejna kopalnia. Bądź jaskinia, zgadłem. <laughs> Jak ja to wiedziałem. Ho, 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 piękna choroba. Zero zwinności. Oho. Zero zwinności to praktycznie po każdym ciosie będziemy leżeć.
Tępica. Co my tu mamy? Paraliż, kondycja, zdrowie, nic. Kudanat. No nic, udamy się do środka. Nie widzę innego lepszego wyjścia z tej sytuacji. Może w środku znajdziemy miksturę czy cokolwiek. Widzę, że z magią jak zwykle na bakier. Broń już trochę podniszczona, jednak ciut za dużo tej siły mamy. Naprawiam broń praktycznie co kilka chwil.
One of us will die here, and it won't be me.
Aha. A, więc tylko na to czekałem. A, dobra, dobra, ja mam dość, ja wychodzę. Aha. Ja wychodzę, ja wychodzę, ja wychodzę. Okej, jeden punkt życia, nic się nie stało. Nic się nie stało, straciliśmy tylko całe życie. Wyszliśmy z jednym punktem. No ale... To małe przywrócenie zdrowia, jak dużo go daje, ja nie mogę. Pierścień błyskawic do boju. Dzięki naszej brakowi zwinności trafi nas prawie za każdym razem.
Fetcher.
Dobra, ja już chcę wyjść, ja już chcę wyjść, ja już chcę wyjść. No. Ja nie mogę. Nie spodziewałem się, że to będzie aż tak straszne. Jedna cholerna mała choróbka. Czy ten topór jest aż tak mocny?
You Chose the wrong Bosmer to mess with.
Dobra, wiem już, by tutaj nie wchodzić, póki nie wyleczymy się z naszej choroby. Mam nadzieję, że mam zwój oznaczenia, bo nie chcę zgubić tego miejsca, bo na końcu może być coś wartościowego. Zadziwiające, zawsze na początku jaskini trafia się ktoś taki z toporem. Chociaż w sumie jestem ciekaw, czy ten zwój zadziała na mnie. Nie, nie zadziałał. Ogni piekielnych, czy może... Nie, zwój zimowego Dartisa. Nie poddam się przed skończeniem tej jaskini. Myślę, że zwój Dratisa wystarczy. Właśnie po to się je zbiera. Korzystać z nich w takich sytuacjach. Cholera. Kurczę, ciągle, ciągle nas nokautuje. Okej, padła. Norski topór bojowy 1.30. Z naszą zwinnością to szło po 30. Co przeciwnik, to gorszy. No już magiczny topór to nie ma o czym mówić. Chyba jednak się wycofamy. Bo że jesteśmy blisko kaldery, to pójdziemy tam. Śmieszne, kurde. I nagle się okazuje,